Cześć, właśnie podjechałem do studia. Mamy mega deszczową pogodę, ale to nie szkodzi. No w deszczu samochodów nie robimy. A co nas dzisiaj spotkało, czym się zajmujemy? Zaraz wam pokażę. Przechodzimy na przednią kamerę i szybko lecimy. Ja zresztą swoje auto też mam zabezpieczone powłoką Gtechniq. Co widać po kropelkach. Dobra. No to mykamy, mykamy, mykamy do studia. I mamy BMW Serię 1, które zostało przepolerowane i za niedługo zostanie nałożona powłoka ceramiczna Carbon Q o maksymalnej twardości 10H, czyli powłoka ceramiczna na tej wysokości. A tutaj z boku mamy, obok mamy Volvo XC60, które zostało zabezpieczone przez nas powłoką ceramiczną brytyjskiego producenta Gtechniq ponad rok temu. Tak się to prezentuje. A dzisiaj przyjechał tylko i wyłącznie na mycie car detailingowe i nałożenie odżywki na powłokę ceramiczną. Taki efekt utrzyma się jeszcze przez minimum 5 lat.